Good morning, darling! Rozpoczynamy drugi tydzień wyzwania. Dzisiaj porozmawiamy o usterkach. Jak zawsze zostawiłam dla Was link w opisie, który przekieruje Was na stronę, z której możecie pobrać darmową ściągawkę i ćwiczenie z tej lekcji. Nie marnujemy więcej czasu, od razu przechodzimy do treści. Jeżeli miałam stłuczkę i wgniotłam komuś samochód, powiem mu I've dented your car. Natomiast stłuczka sama w sobie, w każdym razie w Stanach Zjednoczonych, to fender bender. Jeżeli chcę powiedzieć, że rura przecieka, powiem the pipe is leaking. Kubek jest pęknięty, the mug is cracked. A filiżanka jest wyszczerbiona, the cup is chipped. Jeżeli chcę powiedzieć, że komputer mi się zawiesił, powiem my computer has crashed. Natomiast jeśli rozlałam kawę, jak to mam w zwyczaju, powiem I have spilled coffee. Jeżeli w zegarku padły baterie i będę chciała powiedzieć, że późni, spieszy, a może stanął, powiem the clock is slow, później, the clock is fast, spieszy, albo the clock stopped, stanął. Padł mi telefon, wtedy powiem my battery is dead. Mogę Wam jeszcze podpowiedzieć alternatywę, czyli my phone died, dosłownie umarł mi telefon. Jeżeli miała miejsce przerwa w dostawie prądu, powiem there's been a power cut. I wreszcie dzieci rozbiły okno. Children have smashed the window. Tyle na dzisiaj. Jeżeli ktoś chciałby się przyłączyć do wyzwania, nie jest jeszcze za późno, dopiero połowa. Dodatkowo w poniedziałek prześlę czytelnikom mojego newslettera wszystkie materiały z całego wyzwania, więc gdybyście się chcieli zapisać, zapraszam. Link również w opisie, wyzwanie jest bezpłatne. Na ekranie, jak zawsze, zostawiam namiary na bloga, fanpage, Instagram i sklep z materiałami do nauki języka angielskiego. Z góry serdeczne dzięki za wszystkie lajki, subskrypcje z dzwoneczkiem i za komentarze. Bardzo pomogą z algorytmem. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki serdeczne za uwagę i słyszymy się jutro. Na razie.